Czas posprzątać ten kurwie dołek. Jestem VASYL, oryginalny, a to są moje ludzie, wściekłe wilki. Siemanko, nazywam się VASYL Halicz, pochodzę z Ukrainy, e, teraz mieszkam w mieście Łódź. Imię VASYL oznacza król i czuję, że w niedługim czasie będzie koronacja. W Polsce ma, e, mieszkam już e, prawie dziewięć lat, e, już jestem tutaj długo. E, moja decyzja była, bo jak byłem na Ukrainie, tam już tak kurczę, no uciekłem po prostu od, na lepsze życie, ta, na, na lepsze życie w Polsce. I co, i tu mi bardzo podoba, myślę, że wszystko się rozwija. Przyjechałem tutaj, to pierwsza moja praca była na budowie, pracowałem po dwanaście godzin. No i czasem na przykład jak robię jakieś tam treningi tam personalne albo coś i myślę, że jestem zmęczony, to przypominam sobie tą pracę i już nie jestem zmęczony. <laughs> No moje zamiłowania do walki mi zaszczepił mój tata, bo jak zobaczył, że ja biegam, to powiedział, że uciekać nie będziesz, to idź trenuj boks. <laughs> Ja byłem grzecznym dzieckiem, ale czasem się odpierdalałem i moja pierwsza bójka była w szkole i rozbiłem e, typu nos i na tym się skończyło. Co weekend jakieś solówki, wychodzisz, to ci zaczepia czy coś. Tak to nie liczyłem w ogóle, ile mam, mam walk, ale większość mam wygranych. Wygrałem Mistrzostwa Ukrainy w juniorach. I co, nie lubiłem zbijać wagi. <laughs> Zawsze, zawsze mówiłem swojemu tatu, że chcę boksować w Open. Wystartowałem w Ukrainie w kickboxingu, ale walczyłem prawie samymi rękami, tylko bo trzeba było trzy razy machnąć nogą w rundzie. No i tak wygrałem Mistrzostwo Ukrainy. <laughs> Mam dziewczynę, e, mamy już dziecko nasze, Lee Kaban, kotek fajny.
VASYL jest taki dobroduszny na pewno, o złotym sercu, jest bardzo otwarty, dba o swoich bliskich, no jest bardzo dobrym człowiekiem. Jeśli tak w kilku zdaniach bym mogła powiedzieć, to tak bym go określiła. Poznaliśmy się przez Instagram, ja gdzieś tam znalazłam zdjęcia, wyświetliły mi się w zasadzie z poprzednich edycji Gromdy. No jakoś złapaliśmy kontakt i potem zaczęliśmy się spotykać.
Tatuaże mam tutaj Tomka Zadymę. <laughs> Nie no, żartuję. Tu mam takiego walczącego fightera, jaki też mnie motywuje, jak patrzę na ten tatuaż. Eee, gra, mój granat, że mam pierdolnięcie w lewej ręce. W sumie każdy mój taki tatuaż ma jakieś dla mnie znaczenie, jakoś mnie tam w jakimś stopniu motywuje. No mogę powiedzieć wam kawał, kawał o Jafferach, że dwa Jaffery się spotkali, jeden taki mówi do niego: Jaffer, wiesz, co to jest logika? A on mówi: nie, no nie wiem. Mówię, no na przykład masz wędkę? On mówi, no tak. Czyli lubisz chodzić na ryby? On mówi, no tak, to jest logika. Mówię, jak lubisz chodzić na ryby, to lubisz ładne widoki. On mówi, no tak, to jest logika. Mówię, jak lad, lubisz ładne widoki, to lubisz ładne kobiety. On mówi, no tak, to jest logika. Mówię, jak lubisz ładne kobiety, czyli nie jesteś pedałem. On mówi, no tak, to jest logika. Później ten drugi Jaffer to usłyszał, poszedł do innego Jaffera. Mówię, wiesz co to jest logika? On mówi, nie. Mówię, a masz wędkę? On mówi tak, to jesteś pedałem. <laughs>
It's a light show, got a beam. Let me show you what it means. Yeah, you know I got a team. No, I got a team. Ain't no getting in between. Yeah, you know I got a team.
Jego poczucie humoru nie ma granic. To jest jeden z nielicznych osób, ja myślę tutaj na tym świecie, która ma takie poczucie humoru, że kiedy on mówi, nie wiadomo, czy żartuje, czy mówi prawdę, czy cię nie wkręca. E, bardzo pozytywną i bardzo humorystyczną osobą i dlatego się z nim zaprzyjaźniłem, bo mniej więcej sam jestem taki.
Z Wasylem znamy się od około trzech lat. Poznaliśmy się na treningach i od tamtego czasu do tej pory wspólnie trenujemy boks. VASYL jest raczej spokojny, ale na pewno jak jest jakiś problem, to w pierwszej kolejności dzwoni się do Wasyla.
VASYL jest bardzo osobą energiczną, bardzo pozytywną, charakterystyczną na pewno w jedyną w swoim rodzaju. Bardzo pomocny gościu, myślę, że wymierający gatunek. Cały czas coś nowego wymyśla, nie? Żarty, jest mistrzem żartów, nie? <laughs> Bez kitu, no.
No, mieliśmy parę śmiesznych sytuacji z Wasylem. Wkręciliśmy Super Maria, że będzie walczył w Gromdzie i że przygotowania i tak dalej. Dwa treningi zrobiliśmy na gołe łapy. Także mieliśmy z tego straszną bekę i VASYL właśnie, no, jego pomysł, jego idea. Jako zawodnik e, widać, że, że no, lubi się bić, tak? Lubi iść do przodu, nie cofa się do tyłu. Jak ma przygotowania, to te przygotowania są bardzo na poważnie. No jak jest na treningu, nie ma opierdalania, tak? Zapierdala cały czas.
Moje pierwsze spotkanie z Wasylem to było oczywiście, to oczywiście odbyło się na treningu. Nasz pierwszy sparring, cios na wątrobę, no i niestety musiałem podziękować z dalszego <laughs> treningu. Nigdy się nie cofa, cały czas idzie do przodu i moim zdaniem jest najtwardszym zawodnikiem, jeżeli chodzi o Gromdę.
Jeżeli ktoś by na niego patrzył tylko z, przez wygląd, no to na pewno można się przestraszyć i inne wrażenie odebrać, mieć, ale, ale to jest naprawdę fajny, dobry człowiek, skromny, nie wywyższa się tak naprawdę, no, no, no Zupełnie inaczej niż wygląda na pewno, bo wygląda groźnie, a wcale nie jest groźny, jeżeli nie chodzi o klatkę czy tam ring.
GROMDA, ja myślę, że jest tam zajebisty klimat, najlepsza ogólnie federacja walk na gołe pięści, ta. No i co, ogólnie tam wszyscy fajnie się trzymają się, bardziej taka e, rodzinna atmosfera. Bardzo się tam różni od boksu. Ta walka bez rękawic, e, bo jest moim zdaniem większa adrenalina. I też jak tam wychodzisz walczyć, to później ta adrenalina cię uzależnia. Ale już tym jak walczysz w rękawicach, to to już nie jest to, co bez rękawic. W całym świecie w sumie nie ma takiej federacji. Wszędzie tam wychodzą jakieś punktowania, coś tam, że na przykład trzy, trzy po dwie albo trzy po trzy minuty, a na Gromdzie jest naprawdę mocny klimat. Jest cztery rundy i piąta do upadłego i myślę, że moim zdaniem to najlepszy i najbardziej taki old school, bo kiedyś też byli takie walki na gołe pięści i tam walczyli nawet niektórzy też tam po dwadzieścia, po pięćdziesiąt rund, dopóki ktoś nie wpadnie, a później rano szli do pracy. Pięściarz, a sam ulicznik, walki na gołe pięści jest duża różnica, tak samo jak to widać po Gromdzie, że przychodzą jakieś uliczniki, chuligany i później przegrywają i sportowcy to wygrywają. Bo może na ulicy też czasem tak być, że ty tam jesteś z jakimiś kolegami, czy już jakieś wsparcia, a tutaj na Gromdzie ty wychodzisz walczyć jeden na jeden. Moja ostatnia walka z Rexu, e, się przypominam, też był plan na walkę, że jakby pierwszą rundę wychodzimy na spokojnie i później jak już mi trener Pączyk mówi, odpalamy się. Fajna walka była, pokazałem się z lepszej strony, e, jakieś nowe sztuczki dodałem. Rexu przegrał przez e, może kontuzję, a, a tak naprawdę nie wiem, czy tam była ta kontuzja, czy nie. Każdy jest fighter i wiadomo, że jak ty wychodzisz już walczyć na gołe piochy, to już od początku te ręce będą złamane, ta? Jakieś rozcięcia, coś tam, to nie ma jakichś tam tłumaczeń przez kontuzji czy coś. Każdy wychodzi, każdy tam po pierwszej rundzie ma coś tam uszkodzone, złamane i no takie są zasady, takie są walki. No ja tam należę do zawodników, że jak mam jakąś kontuzję, to i tak staram się wygrać, iść do przodu i walczyć do końca. Walczyć dla pieniędzy, sławy, rozpoznawalności i po prostu lubię walczyć. <laughs>
Cięższym od Hałycza zawodnikiem, czyli z Różańskim, Łukaszem Różańskim.
Dobra, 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 dobra kombinacja teraz. Tak jest.
W wykonaniu zresztą jednego i drugiego, ale począwszy od drugiej rundy precyzyjniejszy jest Kubiszyn.
Nie potrafi znaleźć dystansu VASYL w tym pojedynku. Musi szukać walki w krótkim dystansie, tak jak robi to teraz. Są ciosy na korpus bite ze strony Don Diego.
O, ale teraz trafił.
Teraz dobra akcja. Podbródek gdzieś zamarkowany, bity lewy sierpowy na zakończenie kombinacji. Nie przeczytał tego kompletnie Don Diego.
Trafia w skałę.
Ależ dobry teraz lewy sierp.
No, teraz ma problemy e, e, Kubiszyn.
Zamknięty na linach Don Diego. Pierwszy raz tak głęboko zepchnięty do głębokiej defensywy został Don Diego. Odczuwa już trudy tego pojedynku Kubiszyn.
Nie, teraz ma ogromny kryzys. Mimo że ten kryzys również dotyka e, Kubiszyna, to jednak widzimy, co robi. O właśnie, to już jest koniec. To będzie koniec.
Jest liczenie na razie jeszcze w tym pojedynku VASYL Hałys, ale czy będzie w stanie walczyć dalej?
Nie, nie będzie, nie będzie, nie będzie mógł walczyć. Jak, jak wstanie, to przegra.
No moim zdaniem w naszej walce z Don Diego byłem dla niego najcięższym rywalem, dałem mu mocny opór. Już czułem, jak on ciężko oddycha. W każdej walce on jest faworytem, ale kiedy walczyliśmy razem, to on już nie był takim faworytem. Teraz na ten moment z Don Diego mógłby wygrać, dlatego że już też pozmieniałem parę sztuczek w swojej amunicji. I co, jestem lepszym, VASYL dwa zero, także na pewno teraz by wygrał. Ja to tam za Don Diego nie przypadam, jest specyficznym człowiekiem i mnie po prostu wkurwia.
Idę kurwa po Kubiszyna, po pas Gromdy! Idę po pas Gromdy!
Tutaj wymierzył wzrokiem Mateusza Don Diego Kubiszyna. To jest rywal, na którego polujesz. Od razu chcesz doprowadzić do tego pojedynku i kolejnej odsłony. Jesteś gotowy na, na ten rewanż?
No teraz jestem gotowy, po prostu zabiję go.
Hejterów olewam, mam tam w dupie, co oni tam mówią. Ktoś kogoś lubi, ktoś kogoś nie lubi, ale myślę, że większość ludzi mnie lubi. Osoby, co tam piszą o mnie z komentarzy, jakieś tam o moim pochodzeniu czy czymś, niech tam się zajmą się swoim życiem i swoimi sprawami. Ja jestem sobą po prostu, nikogo nie udaję i komuś się podobam, komuś nie i mam to w dupie.
No i kolejny lewy sierpowy. Za chwilę to się może, proszę państwa, skończyć.
Jest pierwsze liczenie, tak jest.
Błyskawicznie. To jest ta szybkość. To jest ta szybkość, przewaga szybkości, no i umiejętności, bo ten lewy sierpowy naprawdę był błyskawicznie wyprowadzony.
Nie wiem, czy wszyscy pamiętają, ale walczyłem też na pierwszej Gromdzie. Wtedy ważyłem osiemdziesiąt trzy kilo. Fajnie mi się to pamięta. Pierwsza walka była bardzo mocna. Szybko skończyłem gościa większego ode mnie. Pierwszy raz jak zawalczyłem na Gromdzie, To w ogóle była taka inna, inna atmosfera w ogóle, jak pierwszy raz to zobaczyłem, naprawdę, że, że mocne, mocne bitki. Nawet jednego chłopaka przywieźli w bagażniku, bo był poszukiwany tak, żeby go tam nie złapali po drodze. Naprawdę bardzo mocne przeżycia, mocne walki i no, coś, coś w ogóle niesamowitego. Do drugiego turnieju już szedłem bardziej przygotowany, nabrałem masy siły, walki były moim zdaniem też mocno widowiskowe. W pierwszej walce walczyłem z Stolarskim Dawidem, to chyba tam jakoś w pierwszej czy w drugiej rundzie skończyłem. Drugą swoją walkę miałem z Zolkiem, mocny gościu, ze sto pięć kilo wtedy ważył, też dobrą bitkę daliśmy. No a w finale wygrałem na luzie z Denisem Załęckim. Ta walka była najłatwiejsza w tym turnieju. W dwa razy gorzej miałem walkę z Zolkiem. Tak naprawdę to robiłem tylko lewy prosty i on tam padał, przewracał. Widać było, że nie chce walczyć. Jeżeli chodzi o karierę sportową, najbardziej ciężka walka w moim życiu była z Zadymą na Gromdzie. Dużo wymian było, nikt nie, wiadomo było, że nikt nie odpuści. Doszło do piątej rundy i w piątej rundzie zawalczyliśmy około dwadzieścia pięć minut. Moim zdaniem walka Don Diego z Balboa y, może wygrać y, drugi raz Don Diego, ale ja chciałbym, żeby wygrał Balboa. Nie lubię Kubiszyna i chętnie mu by spuścił pierdol na gołe pięści. Jak zobaczyłem Kubiszyna, że tak się cieszy po naszej walce, to no co, po prostu no przegrałem, miał po prostu więcej farta i tyle. I dlatego tak się cieszę.
Balboa walczy z Kubiszynem, wiadomo, VASYL zostaje, y, zostaje bez przeciwnika. Jestem chętny. Michael jest, panowie, nie do trafienia.
No, słyszałem, że tam ostatnio coś było na mnie się wypowiadał. To mówię, było tak się nie kozać, bo nie wiesz, na co się piszesz. Bułki to ja zjadam na śniadanie. <laughs> No ja myślę, że mógłby z każdym walczyć i dla mnie to nie ma żadnej różnicy. Czy po prostu się przygotowuję po prostu pod tego, pod tego albo pod tego. Wychodzę i wygrywam. Przesłanie do hejterów do kamery. Skupcie się na swoim życiu i starajcie się być codziennie lepszymi ludźmi niż jesteście teraz.
Gromda. Nie ma miękkiej gry.